A teraz od razu łączymy się z naszym drugim gościem. Z nami jest profesor Radosław Markowski, politolog, Uniwersytet S W P S, a także Uniwersytet Warszawski. Dzień dobry.
Nie Uniwersytet Warszawski.
A, przepraszam, to w takim razie e,
Polska Akademia Nauk ewentualnie. Dobrze, pomińmy to.
wykreślam ten wątek. E, dzień dobry, panie profesorze. Na pewno Uniwersytet S W P S. E, panie profesorze, chciałbym zacząć od wątku, który dzisiaj wypłynął podczas spotkań z pana prezesa w ubiegły weekend. Pan prezes zapowiedział między innymi to.
My wszystko uczynimy, żeby w Polsce po pierwsze wygrać walkę o telewizję publiczną, ale po drugie stworzyć także prywatną, dużą telewizję, która będzie, będzie wolna.
I co pan uważa o takich zapowiedziach ze strony prezesa Prawa i Sprawiedliwości?
No tu są dwie części. Jedna to jest, każdy ma prawo, jeśli ma pieniądze, a ta partia akurat w ośmiu latach ostatnich zatroszczyła się o to, żeby mieć, przetransferowała publiczne pieniądze w prywatne, więc pewnie z sukcesem taką telewizję zorganizuje. Natomiast co się tyczy części publicznej, to ja mam nadzieję, jak i większość obywateli, z tego co rozumiem, kraju, że pomału, ale telewizja publiczna będzie dobrem wspólnym, dobrem, który nie będzie, no, które na przykład będzie transmitowała przemówienie naszego następnego noblisty, jeśli taki się pojawi, bo ta telewizja pisowska nie transmitowała przemówienia pani Olgi Tokarczuk, ani też, wie pan, kiedy podali, że zmarł Andrzej Wajda jako czwartą wiadomość dnia, no to wielu Polaków się poczuło, że obco w tej telewizji. Tak, także mam nadzieję, że tutaj się nic nie uda PiSowi.
Mm, ale myśli pan, że to powinno w ogóle wyglądać w ten sposób, że polityk, czynny polityk mówi, że to on będzie w ramach, rozumiem, budowania tego pluralizmu medialnego budować stację telewizyjną?
No proszę pana, no tylko każdy może, wie pan, my troszkę w Polsce jesteśmy tacy przewrażliwieni na temat, ja tu w obronie w ogóle pryncypiów, a nie tej partii, ani tego polityka, tylko wie pan, w odróżnieniu na przykład od uniwersytetów czy Polskiej Akademii Nauk, partie polityczne są wpisane do konstytucji. To są bardzo ważne. Ja się zawsze dziwię ekonomistom, którzy zaczynają mówić, jak debatują o sprawach ekonomicznych, że to jest polityka albo coś partyjnego. No tak, partie polityczne są ważnymi aktorami życia zbiorowego. I wie pan, w wielu krajach, w których partie funkcjonują, w Skandynawii, w większości Europy Zachodniej, to są bardzo odpowiedzialne instytucje, więc ja nie chcę, żeby to rzutom, że tak powiem, się odbiło i ja nie twierdzę, że PiS jest odpowiedzialną partią, bo nie jest. Natomiast, natomiast to, że polityk mówi, że będą jakieś, wie pan, są takie nowe definicje partii politycznych, które mówią, że to są społeczne koalicje. Oczywiście tu Kościół coś zapewne dorzuci, bo ten Kościół przecież bardzo dużo dostał od tej partii w czasie, kiedy ona była u władzy i tak dalej, i tak dalej. Więc organizacyjnie ja nie mam wątpliwości, że taka telewizja powstanie.
A teraz chciałbym pana mm, też zapytać o słowa Jarosława Kaczyńskiego, który ostatnio uznał, że Sejm nie istnieje. Potem w weekend porównywał Tuska do, a właściwie działania rządu Tuska do tego, co działo się w nazistowskich Niemczech. O czym pana zdaniem to świadczy taka narracja?
Proszę pana, no pan mnie stawia w niezręczność. Ja jestem politologiem, socjologiem z wykształcenia, nie jestem psychologiem ani psychiatrą tym bardziej, ale
A tutaj psychiatra powinien się wypowiedzieć?
proszę pana, no z tego co ja znam tą naukę od psychologii do psychiatrii czy jakieś takie, to, to wie pan, ja w ogóle uważam, że w tym PiSie i tam wokół Jarosława Kaczyńskiego to tak jakoś tacy niewrażliwi i nieczuli ludzie są, bo jemu jest potrzebny jakiś rodzaj wsparcia, pomocy. No, no, no proszę pana, no jak pan chce, żebyśmy, pana gazeta i ten program jest poważny. Pan chce, żebym ja jako politolog poważnie mówił, że co, że nie ma, dyskutował z kimś, kto mówi, że Sejmu nie ma w Polsce? No po co?
No to są słowa lidera największej partii opozycyjnej, więc pytamy o to.
Naprawdę można... No tak, ale to ja mówię, że to nie jest do dyskusji politologicznej, ponieważ i pan, i ja wiemy, że Sejm istnieje, tam jest, odbyły się wybory, jest pewnego rodzaju większość i jeżeli ktoś wychodzi, no proszę pana, no to jest tak, jakby ktoś wyszedł i na przykład mówił, że w Warszawie nie ma Pałacu Kultury, no to, to co pan zatroskany o takiego człowieka by zrobił? No bo ja wiem, co bym zrobił, więc to samo dotyczy tego, jeżeli ktoś mówi, że nie ma Sejmu, no to naprawdę inni specjaliści powinni się tym zająć.
A uważa pan, że to jest próba mobilizacji elektoratu przed wyborami samorządowymi?
No próbują na różne sposoby, wie pan, do telewizji, na przykład T V N chodzą tacy zgaszeni politycy PiSu, tacy otwarci na świat i ludzie kochający Unię Europejską i pryncypia konstytucyjne, a tutaj pan prezes i reszta mówi brnie w, tą, w tego Führera, w tego paskudnego Tuska i tak dalej, więc oczywiście to jest. Zdaje się, że podjęto decyzję, że tą kampanię nie będą prowadzić poprzez próby przekonania do siebie elektoratu centrowego, tylko radykalizowa- radykalizować będą. Być może liczą na część elektoratu Konfederacji. Tego nie wiem i poczekajmy, zobaczymy. Ja uważam, że chyba się to nie uda. Im się uda na pewno zamrozić tą część taką. Nie ma elektoratu PiSu, tam są według naszych badań co najmniej cztery, pięć elektoraty, bardzo różne. I, i to, co oni w tej chwili robią, to, to jest skierowane tylko do mniej więcej połowy tego, czym dysponują.
Czyli w gruncie rzeczy można pokusić się o taką prognozę, że idąc tą strategią Prawo i Sprawiedliwość nie ma szans na wygranie wyborów samorządowych, pana zdaniem?
No proszę pana, w, w ogóle język polski tu jest niedoskonały. Nie ma w ogóle, myśmy się przyzwyczaili, to dziennikarska brać nam wmawia, że są jakieś ogólnopolskie wybory samorządowe. Nie ma takich wyborów. Są wybory w Warszawie, są wybory w, w Białej Podlaskiej, są wybory w różnych miejscowościach, w gminach.
I są wybory do sejmików i potem możemy porównać, ile sejmików zostało w czyich rękach.
No ale, ale to, nie, to ciągle nie jest to samo. To, to tak się uktarło, że one oczywiście są najbliższą estymacją tego, co na, na, na poziomie ogólnokrajowym by się stało. Ale ze względu na to, że wybory do sejmików są jednak funkcyjne od tego, proszę pana, myśmy analizowali tak zwany split ticket voting, a więc takie, na ile ludzie różnie głosują w zależności od tego, co mają, co mają przed oczami. I w tych wyborach samorządowych zazwyczaj ci, którzy głosują w swojej miejscowości na, na dane ugrupowanie, także podobnie postępują, podobnie postępują na poziomie wojewódzkim, więc raczej ta zależność biegnie od tego, co się będzie działo w poszczególnych gminach, powiatach i miastach i z tego funkcyjnie wyniknie to, co będzie w województwach, a nie odwrotnie.
A uważa pan, że w ostatecznym rozrachunku w takim razie jak może wyglądać ta wyborcza mapa? Czy tutaj Koalicja Obywatelska ma szansę przejąć te sejmiki i ostatecznie um, cieszyć się tym zwycięstwem i potem na fali tego zwycięstwa pójść do wyborów prezydenckich? Czy tutaj raczej Prawo i Sprawiedliwość um, będzie miało, utrzyma władzę w, w części sejmików?
Proszę pana, jest za wcześnie przy tym, to nie chodzi o to, czy Koalicja Obywatelska sama. Proszę zwrócić uwagę, że już minęło cztery, ponad cztery miesiące, cztery miesiące od wyborów i koalicja czterech partii politycznych ma się bardzo dobrze. Ona będzie w tych wyborach, o ile dobrze rozumiem, szła być może w jakieś, jeszcze nie wiemy jak, nie, nie w całości, ale nadal to, co się będzie liczyć, to jest to, czy sejmiki, czy różne, wie pan, jedno co jest pewne, to to, że tak jak po poprzednich wyborach samorządowych, około stu największych miast będzie, mówiąc negatywnie, rządzone nie przez PiS. To znaczy to są różne lokalne konfiguracje, to może być sama koalicja obywatelska, to może być we współpracy czasami z jakimiś samorządowcami czy ludźmi, ludźmi niezależnymi, ale w każdym razie, te, te, mówiąc wprost, tam gdzie w Polsce jest produkowany, kreowany dochód narodowy, tam, a więc wielkie metropolia, miasta i tam, gdzie jest, są uniwersytety i klasa, która przyczynia się do tego, że ten kraj ekonomicznie dobrze wygląda, ta część kraju będzie głosowała na jedną z tych czterech partii, które, które stworzą obecną rządową koalicję.
Panie profesorze, a czy Donald Tusk pana zdaniem jest zakładnikiem własnych obietnic wyborczych? Bo była mowa o stu konkretach, no a z realizacją tych obietnic idzie słabo.
Każdy polityk, który rządzi, powinien być zakładnikiem swoich obietnic. To ja jako, czy tacy obywatele, którzy głosowali na tę koalicję, powinni pilnować tego, żeby, żeby te obietnice były realizowane, ale też no, nie trzeba być bardzo wyrafinowanym obserwatorem życia, że żyjemy w momencie, kiedy to nie jest tak zwana normalna polityka. To jest moment, ta koalicja rządząca przyszła do władzy i ona nie zabrała się w pierwszym kroku do tego, żeby realizować politykę socjalną, rodzinną, oświatową, czy sportową, czy kulturalną, ale zabrała się za przywrócenie praworządności w tym kraju. Osiem lat żyliśmy w kraju niepraworządnym. Mało tego, ze względu na też, prawda, cwaniactwo polityczne, wybory samorządowe mamy teraz na wiosnę, a nie tak jak było przewidziane w zeszłym roku. Więc mamy po pierwsze, mamy presję kolejnych wyborów i mamy ten wątek, który trzeba Polsce przywracać jej należne miejsce w Europie i respekt dla, dla prawa. I rzeczy, które zostały obiecane, są krok po kroku realizowane, ale oczywiście warto, ludzie mogą się spodziewać, że gdyby nie to, to pewnie oczekiwaliby, że szybciej te wszystkie obietnice będą realizowane.
Tam między innymi w tych obietnicach jest kwestia przepisów aborcyjnych i tutaj w samej koalicji rządzącej, no jak wiemy, nie ma jednomyślności w tym temacie. W takim razie pytanie, czy premier Tusk pana zdaniem nie powinien bać się trzęsienia wewnątrz tej koalicji, takich wewnętrznych sporów?
No powinien, wszyscy powinni, ponieważ to nie jest tak, że tu Kosiniak-Kamysz ma rację, prawda, w tym sporze. Jednak gdyby policzyć, a my to mamy w wyniku badań, mniej więcej osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent tych, którzy zagłosowali na obecną koalicję, bardzo szybko chce przywrócenia co najmniej archaicznego, średniowiecznego, tak zwanego, niesłusznie nazywanego kompromisu aborcyjnego. Lewica chce pójść znacznie dalej.
Dlaczego niesłusznie i dlaczego mm, średniowiecznego?
No dlatego, że te rozwiązania są takie dokładnie, jak to metaforycznie określiłem. To znaczy w Europie nie ma takich rozwiązań, tak, które notabene nie tylko uderzają w zdrowie kobiety, w, w politykę prenatalną, ale także powodują naszą zapaść demograficzną. No my po prostu wymieramy, a wymieramy dlatego, że kobiety boją się rodzić w kraju teokratycznym, w kraju, w którym e, głównie ludzie w sutannach mają główne e, zdanie w sprawie tego, jak polityka aborcyjna czy polityka w ogóle rozrodczości powinna wyglądać. Więc Więc ten kompromis, który, który trwał tak długo, on też był kompromisem, takim, taką reakcją na, na, na komunizm i był daleko odbiegającym od tego, co nawet w takich krajach katolickich jak Hiszpania czy Irlandia jest dzisiaj, no to w ogóle nie byłoby akceptowane pod żadną szerokością geograficzną w Europie dzisiaj, ten kompromis, więc trzeba chyba o krok dalej i z tym będzie kłopot, ale, ale przynajmniej ten pierwszy ruch to należy wykonać taki, żeby się cofnąć do tego kompromisu na krótko.
A to może skończyć się właśnie trzęsieniem ziemi w tej koalicji, wewnętrznymi sporami?
No, no, no będą głosowania i jedni stracą na tym, jak zagłosują nad... Są w tej chwili, o ile się nie mylę, dwie ustawy, jedna Lewicy, druga chyba Koalicji Obywatelskiej. One się trochę różnią. Zobaczymy, jak to będzie procedowane. Całkiem inny pomysł, fatalny, to znaczy, wie pan, takich rzeczy w referendum się nie rozstrzyga. W ogóle referenda to jest coś, co <clears throat> dojrzewa brać na świecie, że to jeden z gorszych sposobów rozstrzygania skomplikowanych.
Jak rozmawiałem z politykami lewicy, mówili, że kwestii mm, praw człowieka nie rozstrzyga się w referendum.
Jak wielu innych, proszę pana, do tego, żeby rozstrzygać kwestie złożone, potrzeba jest wiedza obywateli na ten temat. Tu nie ma żadnej wiedzy, tu są same emocje. Po obu zresztą stronach, więc, więc to jest, to jest bardzo zły pomysł. Ale będzie jak będzie, to potencjalnie rzeczywiście jest, słowa, które wypowiadał Kosiniak-Kamysz, są takie twarde dosyć. No więc zobaczymy, ale pewnie Kosiniak-Kamysz też potrafi czytać preferencje ludzkie wynikające z dobrych, a te się też zdarzają, analiz opinii publicznej czy badań socjologicznych i wtedy może, może zaproponować coś innego. A w każdym razie ja nie wyobrażam sobie, żeby, żeby była pięćdziesięcioprocentowa frekwencja w takim referendum. Więc znowu wyrzucone pieniądze. Żadne referendum w Polsce w normalnym trybie się nie udało, więc nie ma powodów sądzić, że i to się uda, więc po co? Tak.
Panie profesorze, na koniec chciałbym zapytać o no w sumie chyba granice podgrzewania tych politycznych sporów, bo teraz odkąd została przejęta władza, no to mam wrażenie, że jest co chwilę mm, kolejny etap podgrzewania tych politycznych emocji. Myśli pan, że wyborcy już nie mają tego po prostu dość, tej intensywności w życiu politycznym, ciągłych awantur?
No tak, tak. No niestety to jest problem. To jest problem, ale myśmy, ja rozumiem, że ta strona, która głosowała na Te cztery partie liberalno-demokratycznej opozycji no liczyła się z tym, że to czyszczenie i ten konflikt będzie przez pewien czas dominował w naszym kraju. I wie pan, bardziej dla tej koalicji tych czteru partii bym się obawiał, gdyby oni odstąpili od tego, co w tej chwili robią i powiedzieli, no przepraszam, próbowaliśmy, widzieliście, nie udało się, podkulamy ogon i wracamy do tego. Ja jestem akurat wśród tych, którzy uważają, że koalicja czterech partii powinna natychmiast rozpisać nowe, przedterminowe wybory z uzasadnieniem, że nie spodziewała się, że pan Duda Andrzej nie będzie rozumiał, co jest napisane w konstytucji, a jego wersja kohabitacji wygląda tak, jak wygląda i w związku z tym liczyć trzeba by na to, że będą mieli dwieście siedemdziesiąt mandatów, które pozwolą zwalczać weto człowieka, który się zachowuje nieodpowiedzialnie względem losów naszego kraju.
A myśli pan, że to jest realny scenariusz, że teraz mielibyśmy przyspieszone wybory?
Nie, to ja sobie tak marzę wieczorem pod kołderką, ale, ale, ale gdyby mnie ktoś słuchał i chciał tego, to absolutnie przyszedłbym z gotowymi, dobrymi badaniami, żeby potwierdzić, że to jest możliwe i że to warto zrobić. To znaczy, wie pan, no, trwanie tego pata między dwoma, dwoma instytucjami władzy wykonawczej przy niechęci jednej z nich do zrozumienia, co jest dokładnie w konstytucji napisane, uważam za, za, za większy kłopot niż kolejne kosztowne i emocjonalnie, i finansowo wybory.
Czyli pan nie widzi szansy, żeby pan prezydent Duda, czyli w sumie członek jednego obozu politycznego, dogadał się z Donaldem Tuskiem, czyli członkiem drugiego obozu politycznego?
No nie widzę, ty, tym bardziej, że zdaje się widział pan Andrzej Duda, prezydent, swoje poparcie, jak mu przyrosło nieufność wobec niego. Wie pan, każdy polityk może mieć mniej więcej połowę społeczeństwa, która mu nie ufa. Polityk partyjny i to jest normalne, bo ludzie są różni i tak dalej, bo tu, tu się rozgrywają interesy i tak dalej. Ale para, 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 rzeczą niebywałą jest, żeby ktoś, kto ma być właśnie takim parasolem nad tymi konfliktami, ktoś, kto ma szukać kompromisu, kto powinien dbać o całość i o przyszłość, że ktoś taki ma właśnie czterdzieści osiem procent nieufności, jak w jednym z ostatnich badań. To jest bardzo złe, zły pomysł i ba-, ba-, bardzo zła sytuacja i no, ale cóż, no, ja nie należę do tych, którzy liczyli, że pan prezydent Duda będzie chciał w nowej sytuacji kooperować z nowym rządem i chyba tak zostanie.
Panie profesorze, bardzo dziękuję panu za tę rozmowę. Naszym gościem był profesor Radosław Markowski, politolog, Uniwersytet S W P S. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję bardzo.